It's the way of the ancient. Echo, echo, when you call my heart, when you call my love, when you call my youth. Echo, echo, when you call my heart, when you call my love, when you call my youth.
Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Boxer kropka P L, a to jest kolejny odcinek, już drugi odcinek z FIFA trzynaście, kariera menadżera. No jak widzicie, już tu lecę Lionelem Messim, kupiłem go za sto trzydzieści osiem milionów. Poczekajcie, przyciszę sobie trochę komentator, przyciszę sobie na jedynkę, bo mi trochę tu przeszkadza, ale to yy, kupiłem go za sto trzydzieści osiem milionów. Mam nadzieję, że się dobrze spiszę. Wow, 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 trochę źle. Mm. Tak, gramy przeciwko naszym, by-, na, naszym byłym piłkarzem. Coenletim, czy tam Buny się nazywa. Ajajajajaj. Aguero chciał wysunąć Messiemu, ale się nie udało. Dobra. No i pozdrawiam mojego kolegę Demon Kuba, który też nagrywa z tej gry. On nagrywa dokładnie z P S A dwa tysiące trzynaście. Aj, Messi! Messi trafił z główki. Nieźle, do, bardzo dobrze. I gol! Lescott! Lescott z główki, piękna bramka w czternastej minucie. Bardzo dobrze trafił. No i poczekajcie, przyciszę sobie jeszcze dźwięki. Trybuny też sobie przyciszę, bo trochę za głośno. Dobra. Tak, świetny. Mm, Oj, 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 oj. Aguero. O, wo, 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 wo. Wo. O. Messi, Messi sobie szczelimy. Messi, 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 Messi. Aj, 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 obronił. Bo ja te, tak praktycznie tak uderzać nie umiem wolnych, więc nie miejcie do mnie nic. Messi!
Piękne wysunięcie Sergio Aguero i Messi trafia w dwudziestej pierwszej minucie. dwa zero dla Manchester City. Manchester City. A i gram z przeciwnym kwart coś tam. Jakimś kwart... czymś tam.
Jest szansa na kontratak. Byłaby ładna kontra, ale nie udało się.
Mm, nie wiem dokładnie, jak to się czyta.
A teraz przy piłce Cissé.
Cisse.
Lescott.
Lescott, Lescott, dobrze do Messiego.
Messi.
A i Messi stracił piłkę.
Granero. Dobra wymiana podań.
Nie chcę za bardzo się drzeć, bo mnie trochę gardło boli, więc mam nadzieję, że wam się podoba Escape, który przeszedłem z Demon Kubą.
Granero. Ale znakomicie przechwycili teraz piłkę.
Jeśli chcecie więcej, to nie, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę
Byłoby bardzo niebezpiecznie. Po przejęciu jest szansa na szybki atak.
i subskrypcji.
Bosingwa.
No więc to, jak słyszycie, to pewnie moją mamę tam drze się na mojego psa, bo się dyma z tą poduszką.
Park. Messi.
<laughs> Ale okej.
Granero.
No fuck, motherfucker off.
Oddaje piłkę kolegom.
Fuck no.
To może być bramka.
Ale nie ma bramki.
Przejęli piłkę. Messi.
Messi, Messi. A ja Aguero dobiegnie? Nie dobiegnął. Aguero nie dobiegnął do tej piłki.
Teraz Park.
Mm.
Dobrze to.
No i mam jeszcze...
Znakomita obrona!
Oj, a nie spalony?
Uderza! No i broni ten strzał.
No kurwa, jeszcze Hart odbił.
Kiepska interwencja. Po tym zagraniu gra będzie wznowiona przez bramkarza.
Czy on odbił? No to on odbił. Jeszcze mam na myśli kupi kupienie sobie Cristiano Ronaldo i um, Neymara de Silva.
Falcao. Touré.
Um, dlaczego? No bo,
Czeka teraz na partnerów.
bo nie są dobrzy jak ciul, a Ronaldo jest bardzo dobrym pomocnikiem.
Zrobiło się nerwowo, ale zdążył ocalić zagrożenie.
Dlatego chcę go mieć. Mm. Mam jeszcze dodatkową karierę, którą te, mam, mam Great Bale, Cristiano Ronaldo, Messiego i Neymara.
Brawo za to podanie. Czy to wykorzysta?
Um,
Brawa za to przejęcie w polu karnym.
no i Cristiano Ronaldo kupiłem za sto czterdzieści milionów.
I za chwilę rozpoczną rzut rożnego.
No wtedy za Messiego dałem sto pięćdziesiąt milionów. Do...
Dobra główka! Jest! Znakomicie! I piłka ląduje w siatce.
Nie będę tego komentował.
Kolejny wspaniały gol w jego wykonaniu.
Mm. Za Neymara dałem czterdzieści milionów, za Ronaldo sto czterdzieści, a za Messiego sto pięćdziesiąt.
Jest niezastąpiony. Gdyby go zabrakło w tej drużynie, to właściwie jakby wyszła tylko połowa składu. Manchester City przed szansą.
Ej, no faul! Tak, sto pięćdziesiąt, za Great Bale sto, znaczy sto czterdzieści, czterdzieści milionów.
To ciekawe, jak rozegra ten rzut rożny Manchester City.
Mm.
Ależ spanikowany wbijał tę piłkę. Ładnie obrońcy, ale co z tego? Rywale znowu przy piłce. Szansa! No wsparli teraz bramkarza.
Rzut? Nie ma. No wyjdź stamtąd.
Oraz dwa jeden po strzale z główki. Um, poprawię mikrofon, żeby mnie było lepiej słychać. No bo ja mówię cicho we Fifie, a na Minecrafcie mówię głośno, nie wiem czemu.
Manchester City prowadzi po pierwszej połowie. Właśnie zaczynamy drugą.
Tak, już pierwsza akcja jest paprana. Ale okej.
Granero.
Okay. Mm.
No, może być groźnie.
Wow, co to było?
No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę. Koniec tej akcji.
O fuck! Co to było, ale sobie wysunął.
Teraz.
Grałem z Chińczykami.
Aguero. No, jest wybornym technikiem.
Mnie mam. O, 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 o.
Niezwykle ciężko odebrać mu piłkę. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. No, przy piłce jeden z najgroźniejszych napastników potrafi wykorzystywać sytuację. Spójrzmy. Dostaje wsparcie. Dobra okazja.
Aguero i gol!
No, mecz staje się jednostronny.
Aguero.
Kolejny gol potwierdzający ich taktyczną przewagę.
pięćdziesiąta czwarta minuta, wygrywamy trzy do jednego. Tak, brawo Aguero. Brawo, brawo. Um, oj, dlatego nie chcę sprzedawać Aguero.
No, błysnął teraz klasą.
Ale jak sprzedam, to kupię sobie... No i kupimy sobie jeszcze Samuela Eto'o za dziesięć milionów.
Clichy. No i przejęli to ostatniej chwili.
Żeby nie za dziesięć tysięcy. Kupiłem za dziewięć milionów, za dziesięć milionów Samuela Eto'o.
Ładne podanie.
Dlaczego? Bo on jest bardzo dobry, fuck.
Dobre rozegranie. No, potwierdza, że ma predyspozycję lekkoatlety.
Czy ten za jego plecami to też gra w tę samą grę?
Messi.
Messi, Messi.
Ostatnio ten chłopak gra znacznie poniżej oczekiwań.
Messi.
Czy to wykorzysta? Wraca do wolnego miejsca do oddania strzału.
Messi. Aj, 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 aj.
Jak on wytrzyma ten strzał?
Leo Messi. Rzut rożny rzuca Samir Nasri.
Trener podjął decyzję o zmianie. To dobra decyzja. Musi coś zmienić, jeśli chce odmienić losy tego pojedynku.
Nasri. Aj, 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 aj. O, kto tu obrońca biegnie na te piłki?
No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej.
Cofać, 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 cofać. Na ciurę prześlizga.
No brawo, świetne wybicie z wody. Są partnerzy obok niego. Obrońca wykazał się teraz przytomnością umysłu.
Ale nie do niego.
Aguero.
O, właśnie to jest zrąbane, że oni sobie wysuwają, cho- chociaż jest nawet przeciwnik koło nich.
Ależ podanie. No, będzie gol?
No, będzie gol, no.
Ach, dosięgnął piłki, brawo.
E, chociaż jest przeciwnik koło nich.
Piłka poza linią końcową i będzie rzut rożny.
Co Hart zrobił? Przeciwnik, ale i tak oni sobie wysuwają.
Elia! Czy jest szansa?
Ja pierdzielę.
Zdobywają bramkę.
Dobra, trzy dwa jest. E, Faurlin trafił w siedemdziesiątej pierwszej minucie.
Bramka, którą właśnie oglądamy, zmniejsza przewagę rywali. Zapowiadają się wielkie emocje.
Dobra, dawaj.
Czysta byłaby wyrównać.
Kontuzja.
Dobra, może sobie też zmiany zrobię. Puść zarządzanie zespołem. Aguero, Nasri, Messi, Kolarov, Macon, jakiegoś obrońcę. O, za niego wejdzie.
Niestety, kontuzja. Gracz będzie musiał opuścić boisko, a w jego miejsce wejdzie do gry rezerwowy.
Mekon za Szlichy, albo nie wiem, Klichy, nie wiem, nie wiem jak to się wymawia.
Do końca drugiej połowy niewiele, drużyna prowadzi, no i słuszna decyzja trenera, wprowadza nowego, wypoczętego gracza.
Aguero, Aguero,
Jest okazja, a słupek!
Aguero, ja biegnij.
Przy piłce Cissé.
Cisse.
Doskonale. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę. Czy to wykorzysta? Zamora! Już napastnik wychodził na pozycję do strzału. Znakomicie jednak interweniował obrońca. Ale świetna szansa teraz!
Messi, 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 gol!
Zwycięstwo. Zaprezentował swój talent kibicom, trenerowi dwie bramki w debiucie.
cztery dwa, Leo Messi w siedemdziesiątej dziewiątej minucie.
Przede wszystkim chyba pokazał, że dobrze wygrana
To była odpowiedź na bramkę w siedemdziesiątej pierwszej minucie.
głowę
Nie wiem go, jakiego piłkarza do Messiego.
No, udało się przejąć. Pięknie podał. Czy to wykorzysta? Strzela! Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Jest gol!
Gol! Rodwell.
Spójrzmy na powtórkę tej bramki, która nie daje już szans rywalom. Chciałoby się stać coś niesamowitego, aby mogli zremisować w tym meczu.
Dobitka Messiego. Widzieliśmy. Messi strzelił.
Bramkarz tutaj niestety nie dysponował piłkę przeciwnikowi.
Bramkarz obronił i Rodwell dobił.
Różnica klas obu zespołów jest dzisiaj aż nadto widoczna.
Mm. Messi walczy, walczy.
A, wydawało się, że a jednak przejął.
Prawie przewrotka.
No uderzając z tej odległości chyba nie spodziewał się, że zdobędzie bramkę.
Aj, a Messi już biegać nie może.
No to uderzenie z dystansu
To może zmianę zrobię. Albo nie, albo nie.
sprawiło bramkarzowi problemy. Bramkarz pokazuje, aby podeszli wyżej.
Ale dobra. Julio Cesar wykopuje.
Tylko czy to cokolwiek da? Zupełnie nieudanie i rywale rozpoczną od rzutu z autu.
Go ich wykopnął. Zatem. Jaka morda.
Będzie zmiana zawodnika.
Hotline request. Dobra. O fuck.
Guero.
Aj, do, dobre podanie do Messiego. Aj. Cofaj, cofaj, cofnijcie.
Zamora. Ślizg.
Przekazał piłkę partnerowi. Z tak daleka nie da się.
Ale by walnął.
Pięć do dwóch.
No i koniec meczu. Wygraliśmy pięć do dwóch.
Kończy się dzisiejsze spotkanie.
A widzimy Lesko w czternastej, Messi w dwudziestej pierwszej, Aguero w pięćdziesiątej czwartej, Messi w siedemdziesiątej dziewiątej i Rodwell w osiemdziesiątej drugiej.
Imponujący wynik i całkowicie zasłużony. Gra do jednej bramki.
Potem przez dwa gole trafili Cisse, Farlin. Cisse w czterdziestej piątej. Tu widzimy piękna wrzutka Samira Nasriego do Lescotta. No i Lescott trafi bramkę. Messi jeszcze w debiucie w klubie Manchester City. Tak, y, kupiłem Messiego, kupiłem. O kurczę. E, tak, em, kupiłem go na ostatnim meczu e, sezonu transferowego. Dawid Silva już mogę? Może. Jak nie, nie widzieliście. Dawid Silva był po kontuzji. Um, tak, no sorry. No dobra, więc dzięki za oglądanie. Jeśli się spodobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Na razie, cześć i czołem.